Witam Państwa, cebula zimująca. Ciągle ta sama plantacja. Jest po jakichś tam około dwudziestu litrach wody na metr kwadratowy. Cebula od zeszłego tygodnia bardzo mocno przyrosła. Z stymfylią zaleczona, ale dalej trzeba z tym walczyć. Co można zrobić teraz, proszę Państwa? Zaczyna budować główkę, więc tutaj należałoby w tym momencie, myślę, że nie już w tej chwili, ale gdzieś tam powiedzmy sobie za parę dni, za tydzień czasu, jak tylko będzie można wjechać w pole, wysypać unikę kalcjum w granicach stu pięćdziesięciu kilogramów na hektar. No i dalej walczymy z chorobami, ponieważ na tej plantacji się z półtora tygodnia temu poszedł już Ridomil, więc tutaj raczej mączniaka nie powinno być, aczkolwiek za chwilę może on się pokazać, dlatego też należałoby tą ochronę przed mączniakiem kontynuować dostępnymi produktami. Jest do dyspozycji parę produktów, myślę, że tutaj o produktach systemicznych, także na przykład Infinito czy Zorwegendavia. Można byłoby użyć takich produktów. Oczywiście one nie chronią przed stymfylią, więc do tego by trzeba było dodać chociażby zwykły mankozeb, siarczan magnezu. I nie wiem, czy producent zrobił zabieg wingiem. Jeżeli nie, to będzie rekomendowany zabieg wingiem w ilości litr na hektar, żeby powstrzymać następne wschodzące chwasty.